Dałem jedynki na końcówce z racji tego, żeby kurwa nie sadzić ziemniaków po nocy. Wiecie sami, o co chodzi. O, a tu jest chyba kaukaski tu jest dla panów do tego, dojazd do Transformera.
Kurde. Transformera.
Do tego, co się kręci i nabija.
Do Transformersa.
Jo. On wieczorem, właśnie też nie chciałem przewijać, bo on wieczorem to z tego mu się nogi robi i głowa. I odchodzi po mapie i napierdala wszystkich, nie?
Ja pierdolę.
Tak, bo wtedy te trzy słupy się zgadują, się napierdalają na środku mapy.
Jo i no właśnie, tak głównie najczęściej bitka jest na polu numer 21, 22. Ale często też potrafią na flaszkę wyskoczyć właśnie na pole 17 i 9.
I wiatraki się ze słupami wysokiego napięcia napierdalają.
Wciągają je do środka.
Ten kablami go ciągnie, chłopie, przez całą mapę.
Kable łapie.
Właśnie dlatego też na słupach są zawieszone te czerwone takie bombki, żeby to wiedzieć miały te transformery.
Ostatnio jak wiatrak się wplątał w kable, to 4 dni musiało być przerwy od zera, bo kurde sprzątali tu wszyscy.
Właśnie na wszystkim, jak Nikita na zamku właśnie ściło tą jedną wieżę, tak.
Tak. No. Bo kabel leciał przez całą mapę.
Dlatego tam już nikt nie żyje na zamku i generalnie tam wszyscy się boją, dlatego też drogę usunęliśmy.
Tak.
Nie chcemy, żeby te truposze schodziły na dół do nas.
Tam... Tak, bo tam u góry najnowszy odcinek The Walking Dead nagrywają.
No też właśnie to chciałem powiedzieć.
Ja.
I ktoś już ma funny moment, człowieku wrzucić dwuminutowe właśnie takie coś. <laughs> Ja. Nie no, bujna wyobraźnia, ale tak to jest.
11 sezon.
15 sezon The Walking Dead.
11 sezon The Walking Dead, Brączek kontra. No Bronie.
No i ostatnio na tyłek sobie założyłem, chodziłem tak.
Majtki.
Takie na striptease te
Możemy założyć. Ale.
No, stringi.
stringi. <laughs> Weź mi te meryndy nalej tam, bo mnie zaschło.
Ja chodź.
Weźmy tej myryndy tam z tego traktora.
O Boże, ta z tyłu wybujana po 2 tygodniach. W czadzie.
Biała już się robiła.
Jo, <laughs> już biała.
Czad.
Kurwa, żeby ją odkręcić, to już tyle piachu na niej było, że to szok.
Trzeba było najpierw zdrapać piasek.
Cześć, siemano, witajcie, z tej strony Mafia Solec i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku od Zera do Farmera. Jest ze mną Tanas,
Siema, Eniu.
jest ze mną Adaś
<laughs>
Siema.
i jest ze mną Bronuś.
Cześć.
Cześć.
Jak on się wychyla, nie? Jak nie powiem co rano spod kołdry, ale dobra, nie mniejsza z tym. Dobra, jedziemy sobie dzisiaj kosić trawę.
O kurde, mocne.
Trawicę.
Trawisino.
Trawika mnie wzięła chęć na granie, że jestem w szoku.
Czekajcie na mnie, chłopaki, czekajcie.
Co?
Czekajcie.
A ty jedziesz też?
On też jedzie tirem.
Tablice rejestracyjne, żeby każdy z nas sobie wybrał jakiś taki swój ciągnik, który najbardziej lubi i żeby
Tak. No moja seria jak
O, możemy na ten...
sobie swoją rejestrację dał. Wiesz, taki po prostu każdy jej swój ulubiony ciągnik by oznaczył, nie?
Dobra, wszystkie oznaczę.
No, ale co jak się pokłócimy o jeden traktor?
No nie no, to ogólnie każdy będzie, tak się to znajdzie, nie?
Wszystkie. Każdy zabiera wszystkie, tak?
Jak po prostu zobaczę, że jeździsz moim ciągnikiem z moją rejestracją i będzie brudny, to...
To na pizdę cię walimy od razu we trzech.
<laughs> Dokładnie.
Ja będę haracz ściągał za jeżdżenie moim traktorem.
Dlatego twój będzie <laughs> leżał odłogiem.
Ja biorę Fendta tego małego.
Łeb, mordo.
Twój będzie naszą odłogiem.
A ja biorę tak do New Hollanda.
O! No i petarda.
Ej, spierdalaj.
Ja biorę tą maszynę do wycinania
Palisz blachę.
Klepali blach.
pni.
<laughs>
A ja do asfaltu.
O, <laughs> ja pierdolę!
Czeka na ciebie, mordo.
Wygrał, chyba wygrał. Ja, to do asfaltu.
Ona czeka właśnie, tęskni, płacze, szlocha.
Będę czekać na ciebie.
Szlochać co rano.
I laci asfalt.
Nie mordo, trzeba myć koła.
Jak tam Tanas procentowo?
Procentowo to bardzo dużo, bo przymoczyło mu się trochę.
95. Mokre jest.
Nie, ale tak serio ile masz? Bo jeszcze 100 ton, bo tam jeszcze w na chwilę coś wywieźć.
100 ton. Bo mokre. No, możesz spać już,
Bolek.
Bo rajs zaraz trzeba
Co?
95%.
podjeżdżać wtedy, tak?
Dawaj Reichem już tu.
Jechać prosto czy odbić lekko do prawej?
Dawaj rajsie.
No właśnie, chyba je odbij do prawej i to wyrównamy, wiesz?
I się wyrówna.
Bole, <laughs> dawaj rajsie.
I się wyrówna.
Co?
Rajś potrzebujemy tutaj szybko.
Rajdź potrzebujemy, to poczekaj, dojadę z Bronkiem do końca i Bronek tu sobie będzie równał.
<laughs> 7, 7, 8, 9, 100.
<laughs>
Już.
Dobra.
Oje.
To jedź tam, Ina. Czym prędzej tak to. 102.
<laughs>
Kurwa. Nie wiem, co to było? Mniejsza z tym.
Oplułeś monitor pewnie.
Nie, powoli w to. Nie jakoś mega szybko, co?
Mordeczko. Ty widziałeś czy gdzieś nasz wózek od kombajnu?
Wózek od kombajnu? No ty po ostatnim prowadzeniu nie widziałem go, bo ty go prowadziłeś.
No. A włączyć Strength Farmera? Znaczy nie, zanim włączysz Strength Farmera, przyjdź do mnie na chwilę.
Wessało go?
Nie.
Gdzie jesteś? Tu jesteś, no.
Chodź tu na górę.
Nie. Ale to na 100% Tanas. Bo kurwa ja ostatnio idę, a zobacz, widziałeś taczki widziałeś?
Ja widziałem taczkę na suficie widziałem.
No, to na 100% Tanas.
Wsiądź do żmijki.
Aha.
Wsiądź do żmijki i daj tak kamerę do góry.
Dobra, widzę.
Chłopie, ty byś nie chciał widzieć moich oczu, jak ja byłem zdziwiony, nie?
Szkoda, że ja tego nie <laughs> widziałem, bo masakra.
Dasz mi Strength Farmera, bo ja muszę żmijkę wyciągnąć.
O Jezus Maria.